Dzisiaj rano w radiu TOK FM gościł Krzysztof Gawkowski. Podczas rozmowy poruszono trzy tematy. Ludobójstwo w Gazie, budżet na 2026 rok i podatek cyfrowy.
Chciałem zacząć od flotylli Wolności płynącej do Gazy, próbującej przełamać humanitarną blokadę strefy Gazy. Polscy uczestnicy, po raz pierwszy jest taka formalna grupa wśród tych 90 jednostek pływających, które tam biorą udział. Zaapelowali do prezydenta, premiera, marszałków Sejmu i Senatu o poparcie dla ich misji i zwłaszcza o zapewnienie pełnej ochrony i wsparcia konsularnego dla polskich uczestników flotylli. Wiadomo, że to się wiąże z ryzykiem, bo kiedy w 2010 roku taka flotylla płynęła, to marynarka izraelska ją zaatakowała. Było 10 ofiar śmiertelnych, kilkadziesiąt osób rannych. Co Polska może w tej sprawie zrobić?
Przede wszystkim ludzie chcą pomagać innym ludziom i to jest coś dobrego, bo to jest pomoc, która płynie z głębi serca.
Polski rząd.
Dzisiaj, jak szacuje ONZ, w potrzebie jest blisko 2 miliony ludzi w strefie Gazy, które codziennie powinno dostawać wsparcie. Jak szacuje też ONZ, to jest 500 ciężarówek z pomocą, które powinny wjeżdżać. Nie ma tego wsparcia i jeżeli pojawiają się różnego rodzaju działania, również takie o przestrzeni dużego humanitarnego wsparcia, no to trudno, żeby powiedzieć tym ludziom, nie róbcie tego, bo oni jadą tam z dobroci i serca. Więc
Jest tam wśród uczestników też poseł Franciszek Sterczewski, poseł Koalicji Obywatelskiej. Jakby pan nie był premierem, wicepremierem, zaokrętowałby się pan na tę flotyllę?
ja pewnie nie, bo ja lubię wspierać, ale na innych poziomach niż takich, żeby tak aktywnie wyjeżdżać albo prowadzić taką politykę, w której gdzieś tam na granicy się jest. Można to robić w innych działaniach. Ale mam takie poczucie, że trzeba dzisiaj wspierać tych wszystkich Palestyńczyków, którzy są w strasznej sytuacji. Zresztą to nie jest tylko tak, że rząd takimi rzeczami się zajmuje. Również Nowa Lewica, partia, którą reprezentuję, przyjęła jasne stanowisko, że pomoc humanitarna dla ludzi będących w strefie Gazy, głodujących jest niezbędna, potrzebna od zaraz. I tutaj nie ma żadnego usprawiedliwienia również dla Izraela, że tej pomocy nie chce wpuszczać, chociaż twierdzi, że ją wpuszcza.
Panie premierze, no tak, pan mówi o 500 potrzebnych i taka jest ogólna teza. Koniecznych ciężarówkach Izrael wpuszcza do 100 w dobrym razie, według moich informacji. Ale chciałem pana zapytać, a dobrze się pan czuje z tym, że na targach obronnych w Kielcach będzie kilka izraelskich firm, w tym produkujące broń używaną w Gazie?
Współpracujemy z wieloma państwami na świecie, które produkują broń i ta współpraca z Izraelem też jest. To nie jest moja kwestia dobrego.
Ale czy ona powinna być w sytuacji, kiedy premier Izraela jest oskarżony o ludobójstwo?
Nie jest dzisiaj moją oceną to, czy powinniśmy zamknąć relacje z Izraelem, czy nie, dlatego że to jest też w domenie pana ministra Sikorskiego, a ja szanuję to, co powiedział. Izrael ma przestrzegać prawa międzynarodowego i to też, przypominam, odbiło się wielkim echem. Czy łatwo jest z perspektywy komentatora, nie mówię pana redaktora, ale takiego, który rzeczywiście patrzy z daleka i powiedzieć, że sprawa jest łatwa do rozstrzygnięcia, bo kończymy jakiekolwiek relacje z Izraelem. No to gdyby tak było, no to
No nie jakiekolwiek, ale militarne. No, ostatnio kupiliśmy za kilkaset milionów sprzęt. Pan Kosiniak-Kamysz parę tygodni temu. Teraz te liczne, zaproszone, bo to jest by invitation, nie każdy tam może przyjechać, firmy z Izraela w Kielcach. Czym powinniśmy?
Polska, będąc w dzisiejszej sytuacji geopolitycznej związanej z rozbudową swojego bezpieczeństwa i koniecznością zakupu też sprzętu, który jest również z Izraela, a będzie bronił polskich granic, też nie może łatwo wygumkować jakiejkolwiek firmy, dlatego że dawałoby to takie poczucie, że nie korzystamy z najlepszego sprzętu. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że
No ale od Rosjan nie kupujemy. Też mają bardzo dobry sprzęt.
ale mam też takie poczucie, że dzisiaj taka decyzja nie jest obciążona tylko i wyłącznie sprawą tego, co się dzieje, bo przypominam, że tam Hamas cały czas przetrzymuje też zakładników. Jestem za wsparciem dla Palestyńczyków, żeby była jasność, ludności cywilnej. Ale to nie jest konflikt, który rozwiążemy, mówiąc o tym, że podejmiemy decyzje dotyczące firm. To tak nie działa i pan doskonale wie i nasi widzowie wiedzą, że to są trochę działania pokazujące tak, my wyjmiemy swoją szablę i powiemy, nie wpuszczamy firm, nie współpracujemy z firmami, a konfliktu nie załatwi. Wolałbym, żebyśmy rozmawiali o tym, jak doprowadzić do zamknięcia i dobrego pokoju dla obu stron, żeby Palestyńczycy też na tym skorzystali na Bliskim Wschodzie, a nie tylko pokazywali taką polskie przekonanie, my nie wpuścimy Izraelczyków na targi broni i to wszystko załatwi. Nie, to nic nie załatwi, to będzie zwykłe pokazanie.
No, bo można by to samo powiedzieć o rosyjskich producentach.
No nie, no
Prawda? Bo te i też mogliby wystawiać swoje Su tutaj i te wszystkie drony, którymi mordują Ukraińców z kolei.
nie. Nie dobrze wiemy, że ten sprzęt rosyjski jest sprzętem, który podobnie jak inne elementy wyposażenia na świecie może być obciążony też różnego rodzaju sensorami, które później będą wpływały na polskie pole walki, więc nie chodzi tylko o firmy. Nie chcę tak głęboko wchodzić w szczegóły, ale nie idzie tylko o to, czy sprzęt jest z Rosji, czy z Izraela. Idzie o to, jak ten sprzęt jest wykorzystywany, jak i kto później z tego sprzętu korzysta i czy on może być przeciwko Polsce w Polsce wykorzystany. A jeżeli chodzi o Izrael, nie firmy. I ich jakieś sankcje dla nich będą ten konflikt rozstrzygały, tylko nacisk na władze Izraela, żeby się wycofały z dzisiaj takich działań, które podejmują. I to pan minister Sikorski też zrobił i też się spotkał z atakiem.
Z atakiem oczywiście.
No ale tak, ale mówmy, że polski rząd w tej sprawie coś robi, że to nie jest tak, że milczy, a odwaga ministra Sikorskiego w tej sprawie, jeżeli chodzi o całe pole międzynarodowe, jest naprawdę w pierwszej lidze.
Nie.
Mało kto ma odwagę tak mówić jak minister Sikorski.
Szapoba. To zmieniamy temat. Wiem, że to nie pańska specjalność, ale prawdę mówiąc, sytuacja jest tak poruszająca, że właściwie, prawda, jak rzadko zwykli ludzie rozmawiają o tym, co się dzieje kawał świata stąd. Chciałem jeszcze zapytać pana o budżet. Wczoraj rząd go przyjął projekt.
Dobry budżet.
Dobry?
Dobry.
Dla lewicy dobry?
Dla Polski i dla Lewicy, tak to opowiedzmy, dlatego że jak patrzę na perspektywę, czy zostały utrzymane świadczenia społeczne, plus czy realizujemy to, co obiecaliśmy, to tak. Renta wdowia 7 miliardów złotych. Świadczenia, mówię tylko o Lewicy, teraz to zaproponowaliśmy, środki finansowe na dodatek czy świadczenie pogrzebowe większe, zwiększone, zapewnione. Aktywny rodzic, wielki program, który daje też szansę na to, żeby aktywnie mamy tak, mogły wrócić do pracy, zapewnione.
Babciowe i tak dalej.
Do tego naprawdę olbrzymie nakłady na ochronę zdrowia, ponad 20 miliardów więcej niż w tym roku, czyli mniejsze kolejki do lekarzy, czyli lepsze zarządzanie szpitalami.
Czy to się przełoży na mniejsze kolejki do lekarzy?
Pieniądze i opieka nad systemem. Bez pieniędzy się nie da, ale bez dobrej reorganizacji też się nie da. Po to jest nowa pani minister, ale i po to są też zapewnione dla niej środki finansowe.
Czy ja rozumiem, że nie ma dyskusji w rządzie, co i jak jeszcze ten budżet powinien być zmieniony, zanim zostanie uchwalony?
Nie no, jest. Znaczy ja pewnie, żebym chciał, żeby było więcej pieniędzy na cyfryzację. No jeżeli pan mnie zapyta, czy dobrze było, gdybym dostał jeszcze miliard, to powiem biorę. To nie jest tak, że żaden minister się cofnie.
No też trzeba umieć wydać, to nie jest takie proste, wydać miliard.
Tak, że każdy minister się cofnie i powie, że nie chciałby pieniędzy, ale jak patrzę na sprawy dotyczące globalnie budżetu, to uważam, że to jest dobry budżet dla Polski. Zostało wprowadzone kilka nowych rozwiązań, które będzie też dla mnie i dla mojego środowiska lewicy bardzo ważne, o co walczyliśmy. Mieszkania. 4 ponad miliardy złotych w przyszłym roku, w ciągu 10 lat 45 miliardów złotych na budownictwo społeczne, mieszkania na wynajem. To jest taki trzeci stempel lewicy.
Czy to jest dużo, panie premierze?
No z zera.
4 miliardy rocznie? Tak, to z zera oczywiście, to jest...
Znaczy to jest tak, zacznijmy budować po kilkadziesiąt tysięcy mieszkań i wybudujmy te mieszkania, a nie, tak, myślę, że umiemy, dlatego że umieją robić to firmy i państwowe, i prywatne i zrobimy to.
Umiemy?
Umieją to robić samorządy, korzystając również z wsparcia firm prywatnych i też to robią. To wszystko się dzieje dzisiaj na rynku. Trzeba ich bardziej wspomóc, doprowadzić do tego, żeby ten akcelerator budownictwa mieszkalnego, takiego społecznego wzrastał i to się wydarzy. Więc jak patrzę na budżet dla Polski dobry, dla Ministerstwa Cyfryzacji dobry, ale i dla spraw, które Lewica jako takie pieczątki stawiała w 2023 roku. Renta wdowia, mieszkaniówka, załatwione sprawy. To czy ja mam być niezadowolony? Nie, ja jestem zadowolony, ale oczywiście chciałbym, żeby było lepiej. Widzę jednak, ile pracy pan minister Domański włożył w to, żeby wykorzystać dobre wskaźniki gospodarcze, bo i 3,5% wzrostu PKB i niska inflacja 3%, to są elementy, które napędzają gospodarkę i też premier powiedział jasno, to jest budżet bezpieczeństwa inwestycji, no bo 200 miliardów ponad złotych na obronę, no to mamy historyczny wynik, który zbliża się coraz bardziej do 5% PKB.
Podatek cyfrowy. Czy w dalszym ciągu pan chce podatku cyfrowego, wiedząc, że Trump za to ukarałby Polskę jakimiś kosmicznymi cłami?
Ja nie tylko chcę, ale doprowadzę do finału tę pracę.
Czyli będą te cła.
Znaczy, mam nadzieję, że ceł nie będzie, ale podatek będzie. Więc patrzę na to.
Ale wie pan, że pan ja jestem bardzo za, żeby nie było. Ale jak sobie pomyślałem, co może zrobić rozjuszony Trump, obserwując, przypomniałem to sobie, obserwując, jak zaatakował Indię. No to jest wielka wojna. No to...
No tak, tylko że jak popatrzymy na przykład na to spotkanie, które było niedawno w Waszyngtonie w sprawie Ukrainy i przy tym stole siedziało kilku premierów, prawda? No to większość tych premierów wprowadziła u siebie już podatek cyfrowy. No bo czy Francja wprowadziła? Tak. Czy Wielka Brytania wprowadziła? Tak. Czy Włochy wprowadziły podatek cyfrowy? Tak.
Ale on nie powiedział te, które mają, tylko te, które wprowadzą.
Znaczy, a dlaczego Polska ma być w trzeciej lidze środków finansowych, które może czerpać z moich i pana cennych dóbr? Bo to są to dobra, to są dane.
No oczywiście.
My dzisiaj karmimy wielkie big techy danymi.
Ja też bym chciał, żeby płacili, ale odważycie się?
I ustawa zostanie przygotowana. Zielone światło od premiera Tuska na pracę nad ustawą otrzymałem. Prace trwają, warunki wstępne zostały przedstawione, raporty firm, które przygotowywały ocenę tego, jak one powinien wyglądać, są publiczne. Wszystko publikowałem. W tej sprawie czyste ręce mają być tak, żeby wszyscy wiedzieli, jak wyglądają opinie, jakie są kierunki pracy, jak wygląda proces legislacyjny. Robię konsultacje, zapraszam i tych, którzy są za, i tych, którzy są przeciw. Na ostatnim spotkaniu dokładnie było tak, że połowa wypowiadających się była za, połowa przeciw. Jestem w tej sprawie bardzo transparentny, ale uważam, że podatek cyfrowy to jest podatek sprawiedliwościowy, bo to jest podatek od nowych technologii, które tutaj zarabiają miliardy.
Oczywiście. Ale wie pan, sprawiedliwość i siła nie zawsze idą w parze, a tutaj mamy amerykańskiego niedźwiedzia, który wiadomo, że będzie próbował przyłożyć, ale przynajmniej będzie nas straszył.
No ja wiem, też koledzy na rządzie mówią, że sankcje w końcu dostanę osobiste i się skończy tak, że nie w stanie, że nie wjadę do Stanów.
No chyba tak.
No ale z całym szacunkiem, to tak jak pan powiedział na początku o Palestynie, znaczy o tym trzeba rozmawiać. To znaczy chowamy głowę w piasek i mówimy, nie widzimy tematu. Nie, no tam inni zarabiają, na przykład Francuzi po 2-3 miliardy rocznie, łącznie już kilkanaście.
A my ile byśmy zarobili?
No myślę, że też co najmniej 2-3 miliardy złotych w pierwszym roku. Ale no bo to rośnie ten rynek.
A potem więcej.
To są przecież te wielkie korporacje tutaj mają złote żniwa i ich mówią, ich czarżują, mówią, dajcie tutaj pieniądze, a my mówimy, nie widzimy problemu. No to jest po prostu uszczelnianie systemu. Ja nie chcę zabierać Polakom, nie chcę VAT-u wyższego, nie chcę doprowadzać do tego, żeby podatki były obciążeniem dla zwykłego obywatela, żeby musiał więcej płacić. Ja mówię, niech zapłacą ci, którzy tu zarabiają. Skoro już nie nazywajmy tej firmy, bo to też jesteście dużą korporacją. Polska inna korporacja, podobna do waszej, dzisiaj w Polsce płaci w tej branży razem więcej podatków niż dwa największe big techy w Polsce. No, a one mają więcej obrotu. No to czy to jest sprawiedliwe? No nie jest sprawiedliwe.
No tak, ale prezydent Nawrocki panu powie, że obiecał, że nie wprowadzi żadnych nowych podatków.
No ja wiem, tylko że prezydent Nawrocki też powinien zastanowić się, jeżeli chcemy wydawać na przykład na armię, nowe technologie w armii, sztuczną inteligencję w armii, budować nowe startupy, polskie technologie, nie korzystać na przykład z zakupów sprzętu z Izraela. No to skądś te pieniądze trzeba wziąć? To skąd mamy je wziąć? Mamy je czarować? Może to chyba, że mamy robić jak Morawiecki razem z Glapińskim, to znaczy będziemy drukować pieniądze, inflacja będzie szalała.
Czyli będzie podatek, czy nie?
Zostanie ustawa złożona, później będę rozmawiał z kolejnymi naszymi partnerami, żebyśmy to zrobili, bo to nie tylko rząd, ale też, tak jak pan powiedział, prezydent.
Bardzo dziękuję.